W tej części pokażę, jak stworzyć i wykorzystywać własne funkcje w programie Matlab. W tym celu, mając już otwarty edytor, chyba że coś nie będzie otwarty w programie, to klikamy New Script, wybrać jakiś skrypt, będziemy w nim e, tworzyć naszą funkcję. Możemy od razu zapisać e, potrzebne słowa, możemy skorzystać z pomocy i wybrać New Function. Wtedy dostajemy e, gotowy szablon naszej funkcji. Z czego składa się funkcja w programie Matlab? Słowo kluczowe function, parametr, który będzie zwracany. Zwracam uwagę, że tak naprawdę jak mamy dwa parametry, to tak naprawdę jest to jeden parametr. Macierz, która zawiera dwa parametry, znak równości, nazwa funkcji i w nawiasach okrągłych argumenty, które funkcja przyjmuje. Później jest ciało funkcji i end. Jeżeli w pliku jest jedna funkcja, nie musimy dawać enda. Jeżeli chcielibyśmy mieć więcej funkcji, musimy je użyć, przy czym pozostałe funkcje, których nazwa nie będzie się zgadzała z nazwą pliku, nie będą mogły być używane poza tym plikiem. Mogą być wewnątrz tej funkcji głównej, pomiędzy nimi, ale nie mogą być później używane w Command Windows. W Command Windows będziemy mogli tylko i wyłącznie wywołać tą funkcję, której nazwa będzie się zgadzała z nazwą pliku. Usuńmy sobie na początek komentarz i chcemy zrobić prostą funkcję, która będzie sumowała nam dwa argumenty, czyli nadamy jej nazwę suma i będzie przyjmowała nazwę argument A oraz argument B. Natomiast będzie zwracała nam tylko i wyłącznie jedną wartość, powiedzmy y. W kodzie warto zapisać y jest sumą A plus B i taka funkcja zwróci nam ostatnią wartość y, jaka pojawiła się w ciele funkcji. Możemy tutaj dać przykładowo y równe pięć. Funkcja i tak zwróci nam sumę. Teraz jeżeli dalibyśmy y równe pięć w tym miejscu, funkcja zawsze zwracałaby nam pięć. Pozostańmy przy poprawnym zapisie y równe a plus b. Jak z tego skorzystać? Musimy sobie zapisać Nazwa suma. Musimy sobie zapisać plik pod taką samą nazwą w folderze, w którym będziemy pracować. W innym folderze nie będziemy mogli korzystać z tej funkcji, tylko i wyłącznie w tym folderze, w którym, e, który będzie wskazany jako roboczy. Więc zapisujemy sobie w folderze zajęcia pierwsze naszą funkcję i tutaj już Matlab podpowiada, że powinna ona mieć nazwę suma. Zostawiamy tą nazwę. Pojawiła się ona w naszym current folder. Można zaobserwować, że ma inną ikonkę niż skrypty wykonywalne i możemy od razu z niej skorzystać. Wpiszmy suma trzy przecinek cztery i zwróciło nam szczęśliwą siódemkę. Czyli funkcja działa. Oczywiście możemy je, jej wynik przypisywać do jakichś zmiennych, na przykład a równa suma jeden, dwa i a ma wartość trzy. Możemy również wykorzystywać zmienne w nich, czyli na przykład d równe suma przecinek A N S. I jak widzimy, w workspace d jest równe dziesięć. Myślę, że jest to bardzo prosty przykład i sama struktura funkcji jest zrozumiała. Przy czym jeszcze raz uczulę, bo jest to błąd, który bardzo często na początku popełniają studenci. Nazwa pliku musi być taka sama jak nazwa funkcji, którą będziemy wywoływać.